Witam Państwa! W kolejnym odcinku zagrajmy w Super Mario Worlda Mario Start. No i jedziemy na naszym rumaczku Yoshim, tak. Teraz możemy sprawdzić, czy... O, no proszę. Możemy latać naszym Yoshkiem. Ta. Wow! To jakiś błąd? <laughs> Nie wiem. Ale nieźle sobie nabiłem. Wow! Mało by brakowało, bym połknął. <laughs> Znaczy Yoshi by połknął. No, skorupkę. Dobra. Czy z tym też mogę latać? Nie. Czekaj, weź to wypluj teraz tak. O, tak o. Dobra. Tutaj musimy być ostrożni. Poczekajcie, co tu jest? Jeszcze tylko sprawdzę. Okej. Wolę piórko. No kurde. Dobra, teraz! Ha! Wow. A co tu? Wezmę sobie? <laughs> Tu, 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 tu. Bum, bum. No co jest? Ej. Sprawdzę tylko, nie bójcie się, <laughs> nie zostawię go. A, tu jest wyjście, tak? To normalne. Dobra. Pum, pum. Pum, pum. Znowu zabrakło mi jednej monetki. Tak, tak. Ale trudno. No, udało się. Co tu? Wow! Kurde. Da się to połknąć? Nie. Wracaj do mnie. Fajnie. Dobra. Haha. Super. No dobra. A tu będziemy na górze, tak? Tak jest. Super. Dobra. Niech będzie. Tum, tum, tum. Łanapek. No, nieźle nam idzie. Połknie zara, połknie. Kurde. Dobra. Czy to nie jest aby takie lekkie oszukiwanie? No nie wiem. Ciężko powiedzieć. Wow, wracaj do mnie. Chyba nie, bo w każdym momencie możemy go stracić. Tu, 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 Dobra. Wow. Zjem sobie ciebie. Ty tu się nie kryj. O! Dajcie mi to. Wii. Powolutku. Kombosami. <laughs> Tutum. Wii. O, można do dołu. Okej. Zdążymy? Zdążymy. No skakuj, no. Pczum. No super, i tak się nie udało. Wow, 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 wow. Łojeny. Czekajcie. Aj, robi się gorąco? No i... Dobra. Wow. No, jakoś daliśmy sobie radę. A ty tu nie rzucaj tych krabów, czy co to jest. No, świetnie. Udało się. Pę. Wonny level! Jak ja je ubóstwiam. O jeny, i to jeszcze wkurzający wonny level. Dobra, czekajcie. Um, spróbuję troszkę polecieć. O, nieźle. Piórko! Czemu by nie? Jeny. Robi się niebezpiecznie. No ale okej, jakoś damy chyba radę. Teraz tu. No i znowu. Wow, jakiś jeżozwierz. Ale on nam nie pokrzyżuje planów. Czekajcie, ja chcę to coś. To coś. No i teraz tu. Dzięki, delfinki. O, o. Ui. E. Jeny. A! Nie! <laughs> Yoshi! No cóż, dostałem za swoje. Jeny! Pomóżcie! No, dzięki. O jeny. Szkoda, szkoda. Ale przynajmniej za to przejdziemy sobie tego levela z gwiazdką. Dobra.
Bonus game. Dobra, hop. No co jest? Hop. Hop. Ej, no co, za mały jest? Hop. Nie, no to już jest chamskie. Dawaj. E, no co się dzieje? Halo. Czekajcie. No. Gwiazdki! Ojeny. Dwa łanapki. Co zrobić? Co zrobić? Wziąć je czy nie? Uciekam od nich. Dobra, lepiej wezmę. <laughs> Ti, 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 ti. Piu. Pięknie się ustawił na środku. <laughs> Dobra. No i żamek. <laughs> Żamek. Żamek. Zamek. Jeny. Dobra, szybciej.